Witajcie na peronie Nowe Dębe Wielkie. Oczekiwania na pociąg Batchory relacji Budapest Nyugati Terespol. Oczekiwania na pociąg Batchory relacji Budapest Nyugati Terespol. W skrócie to relacji Czechy Terespol. Tam sobie jedzie już ten Budapest Nyugati Batchory z czeskimi wagonami. Piętrus! Widzieliście, jak się tablica rusza? Oj, oj. Da. Widzicie tam ten pociąg? No w sumie nie. Da. Za chwilę będzie ten pociąg Batchory. Znaczy, no dobra, w skrócie mówię. Czechy, Terespol. Od razu odjechał Rumpel. Pojechał Piętrus. Ludzie, no w sumie wszystko jedno. Wszystko jedno, jak się zachowują. W sumie Batchory to jest skład PKP Intercity, ale wolno jedzie, bo przecież po coś lampkę mam włączoną. Dobra. Chcecie przeczytać? Najnowszy pociąg tej okolicy Impuls. <laughs> Pociąg lotniskowy. Prawa pasażerów kolei. No ja tam. Przez nic. No a co ja wam pokazuję jakieś... No.
A teraz jadą Batchory?
Batchory, no.
A.
No i nic innego nie, no chyba. Właśnie z racji tego, że Batchory ma często opóźnienia, bo wiecie, to jest relacji Czechy-Terespol. To chyba nie Batchory. No powiem jedno, to chyba nie Batchory. EP1 mi nie pasuje. Przecież Batchory jedzie z epoką, a trąbi jak Vectron. Ej, no właśnie, Vectrony też jeżdżą na PKP Intercity. Czy co, mój pierwszy Vectron na koncie PKP Intercity? Ja wiem, że was nudzę, ale nie chciało mi się stopować. Jeszcze sobie pooglądajcie rozkład. Impuls! Widmo, nie ma maszynisty. Nie ma maszynisty!
Halo, maszynista! Nie ma go.
Chłopie, nagrywaj, bo to już jedzie.
No to ty też nagrywaj, mój bracie.
Ja nie nagrywam, bo to wolno jedzie.
Ale ty wiesz, że to już blisko jest. Ten pociąg, co ma być jako Bathory, ale to chyba nie. RP1 mi nie pasuje. Chyba nie Bathory. Co to jest? O! EU160! 001 w okleinie 20 lat PKP Intercity. Pierwsza okleina nie. Druga okleina na koncie. A Bathory to chyba nie Bathory. Dobra, papa, to nie było Bathory, tylko jakiś pociąg, który nie jest w rozkładzie. A może Bathory? Nie wiem. Zagadka do rozwiązania.